Naprawdę książki? Piecyk? Ty jeszcze łóżko tu stawiłeś, naprawdę książki? Piecyk? Po co to tobie?
Musi być też rekreacja.
W czym tobie będą potrzebne książki, chłopie?
Coś fajnego na niego
Naprawdę? E, Jeszcze ile... To ciaps?
Dokładnie, no.
Ty jeszcze łóżko tu stawiłeś, naprawdę książki? Piecyk? Po co to tobie?
Musi być też rekreacja.
W czym tobie będą potrzebne książki, chłopie?
Coś fajnego na niego
Naprawdę? E, Jeszcze ile drzwi przychodzi? Ty jeszcze łóżko tu stawiłeś, naprawdę książki? Piecyk? Po co to tobie?
Musi być też rekreacja.
W czym tobie będą potrzebne książki, chłopie?
Coś fajnego na niego
Naprawdę? E, Jeszcze ile czegoś? Tu nawet w sklepie byłeś? Gdzie ty tutaj robiłeś zakupy w Lidlu? <laughs> O, nawet na zakupy czegoś. Tu nawet w sklepie byłeś? Gdzie ty tutaj robiłeś zakupy w Lidlu? <laughs> O, nawet na zakupy. Tu nawet w sklepie byłeś? Gdzie ty tutaj robiłeś zakupy w Lidlu? <laughs> O, nawet na zakupa, patrzcie, o ma te... <laughs> Chłop był na zakupach. Tu nawet w sklepie byłeś? Gdzie ty tutaj robiłeś zakupy w Lidlu? <laughs> O, nawet na zakupa, patrzcie, o ma te... <laughs> Chłop był na zakupie. Tak, <laughs> ta la la la. Co? Co to za woda? A, to woda mnie bije, ta woda bije! A, a.
Ziom!
Co? Prawie padłem. Czekaj, czekaj, bo źle, źle wylałem lawę!
Co on tam wrzuci?
Nie, nie!
Co?
Lawa mi się znikła! Lawa mi znikła! Nie!
Jak lawa? Co jest tam grane?
To miała być zła rzecz. I mi rogi mam.
Nie. <laughs> Ej, dobra, to teraz ja wybieram, uwaga.
I w tym, co jest? W dupsku, chłopie, mam!
Mm.
W dupa! Po!
Ale nie możesz tego wy...
Wow! Mogę strzelać nim!
Wyrzuć to! Ty tego nie wybrałeś, wyrzuć to! Ja tu wyrzuciłem tą potkę.
Ej, patrz, czekaj, ściszę to. A masz! Puf, a masz, puf, po, po.
Ziom, ty nie możesz... Ej, ty oszukańczy! E, cyk, cyk, cyk. Okej. Okay. E... No co za gość!